Droga do zdobycia tytułu inżyniera budownictwa nie jest usłana różami, jednak niesie za sobą wiele satysfakcji. Aby nim zostać, należy ukończyć edukację na kierunku technicznym, następnie odbyć praktykę zawodową i na sam koniec przystąpić do egzaminów. Organizowane są one przez Okręgowe Izby Inżynierów Budownictwa zawsze dwa razy w roku. Za nami czterdziesta czwarta sesja egzaminacyjna, do której przystąpiło w części pisemnej sto dziewiętnaście osób, z kolei do części ustnej sto pięćdziesiąt siedem osób.
Tak naprawdę wszystkie, można powiedzieć, branże są reprezentowane przez zdających. Jesteśmy jedynym samorządem zawodowym w Polsce, który ma możliwości nadal egzaminowania. Wszystkie inne samorządy zawodowe sposób egzaminowania mają w odpowiednich właściwych ministerstwach.
Jesteśmy bardzo zadowoleni wynikami egzaminu pisemnego. Niestety z egzaminu ustnego już troszeczkę gorzej. Zmienił się regulamin przeprowadzania egzaminów ustnych, gdzie więcej zagadnień było na, nastawiona na część praktyczną i problemową związaną z pełnieniem funkcji, samodzielnej funkcji technicznej w budownictwie, a mniej na prawo.
Uprawnienia w trakcie czterdziestej czwartej sesji egzaminacyjnej Warmińsko-Mazurskiej Okręgowej Izby Inżynierów Budownictwa zdobyło osiemdziesiąt osiem osób w ośmiu specjalnościach, czterdzieści w specjalności konstrukcyjno-budowlanej, dwadzieścia jeden w drogowej, sześć w mostowej, trzynaście w sanitarnej, trzy osoby w elektrycznej i trzy w hydrotechnicznej, z kolei w specjalnościach kolejowej i telekomunikacyjnej po jednej osobie.
Akurat ściśle zakres tej specjalności, w której zdawałem uprawnienia w tej sesji, uprawnia do projektowania wszelkich obiektów liniowych, drogowych, wszelkich autostrad, bo jak wspomniałem, to są uprawnienia bez ograniczeń, uprawnienia do projektowania i sprawdzania projektów drogowych i projektowania lotnisk.
To już, już moja druga specjalizacja, bo pierwszą to miałem konstrukcyjno-budowlaną, teraz obecnie mam już drogową. Na egzaminie ustnym to nie było moje pierwsze podejście. No i akurat y, trafiłem taki zestaw, który mi y, odpowiadał najbardziej, którym byłem związany z budową.
Wynik pozytywny w ostatniej sesji egzaminacyjnej uzyskało osiemdziesiąt osiem osób. Zdawalność egzaminu pisemnego plasuje się na poziomie prawie dziewięćdziesięciu sześciu procent, ustnego na poziomie pięćdziesięciu sześciu procent, natomiast ogólna zdawalność podczas czterdziestej czwartej sesji egzaminacyjnej wyniosła nieco ponad siedemdziesiąt trzy procent.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.